Czy słyszałeś kiedyś, że nawet słowa, które wypowiadamy do zmarłej duszy, mogą mieć głębokie konsekwencje? Dokładnie to ostrzegał ojciec Pio, jeden z najbardziej czczonych świętych Kościoła katolickiego. On, który miał bezpośredni kontakt ze światem duchowym i był znany z rozmów z duszami w czyśćcu, pozostawił nam poważne ostrzeżenia dotyczące tego, jak powinniśmy zachowywać się w obliczu śmierci, zwłaszcza w słowach, które kierujemy do tych, którzy odeszli. W tym filmie dowiesz się, dlaczego ojciec Pio tak stanowczo twierdził, że niektórych zwrotów nie należy nigdy wypowiadać w stosunku do zmarłej duszy. Przyjrzyjmy się nie tylko samemu ostrzeżeniu, ale także temu, co kryje się za tą nauką duchowej rzeczywistości, która wykracza daleko poza to, co widzą nasze oczy. Wyobraź sobie, że w chwili bólu, żegnając kogoś bliskiego, wypowiadasz coś pozornie nieszkodliwego. Ale według ojciec Pio może to nawet zakłócić wieczny odpoczynek tej duszy. Tak, właśnie tak. Nie tylko udzielał wskazówek, jak modlić się za duszę, ale także jasno mówił, czego należy unikać, aby nie sprowadzić negatywnych konsekwencji ani na tych, którzy odeszli, ani na tych, którzy pozostali. Ojciec Pio z Pietrelciny, urodzony jako Francesco Forgione, był włoskim zakonnikiem kapucynów, który stał się jednym z najbardziej podziwianych i enigmatycznych świętych Kościoła katolickiego. Pamiętany jest ze swoich niezwykłych darów, głębokiej duchowości i życia naznaczonego cierpieniem i cudami. Od młodości ojciec Pio miał intensywne doświadczenia mistyczne. Nieustannie nawiedzały go niebiańskie wizje, a nawet dusze z czyśćca, które prosiły o modlitwy. W wieku 31 lat otrzymał stygmaty. Ale tajemnica ojciec Pio wykraczała poza stygmaty. Miał dar bilokacji. Potrafił czytać w sercach i wysłuchiwał spowiedzi z niepokojącą duchową precyzją, często wyjawiając penitentowi grzechy, o których ten zapomniał lub które pominął. Znany jest również z doświadczeń z samym diabłem, który próbował odciągnąć go od jego misji. Mówił, że często budziły go w nocy dusze proszące o modlitwy. Jego poczucie pilności, gdy mówił o zbawieniu dusz, było podsycane przez ten bezpośredni kontakt z rzeczywistością po śmierci. Dlatego też, gdy ostrzegał przed tym, co powinniśmy, a czego nie powinniśmy mówić zmarłym duszom, nie wynikało to z teorii lub przesądów, ale z własnego doświadczenia. Aby zrozumieć ostrzeżenie ojciec Pio, należy zapoznać się z nauką Kościoła katolickiego na temat tego, co dzieje się z duszą po śmierci. Zgodnie z doktryną katolicką śmierć nie jest końcem, ale przejściem do wieczności, gdzie każda dusza zostanie osądzona przez Boga i skierowana do jednego z trzech miejsc: nieba, czyśćca lub piekła.
Niebo jest ostatecznym przeznaczeniem oczyszczonych dusz, które żyją wiecznie w obecności Boga. Piekło jest miejscem wiecznego oddzielenia dla tych, którzy odrzucili łaskę Bożą, a czyściec, często źle rozumiany, jest tymczasowym stanem oczyszczenia. Dusza, która umiera w przyjaźni z Bogiem, ale nie jest jeszcze całkowicie oczyszczona, przechodzi proces duchowego oczyszczenia, zanim wejdzie do nieba. Kościół naucza, że dusze w czyśćcu nie mogą sobie pomóc same, ale są zależne od modlitw, ofiar i dobrych uczynków żyjących. Dlatego odprawiane są msze święte w intencji zmarłych, a modlitwy takie jak różaniec miłosierdzia lub ofiarowanie cierpienia są tak cenione. W tym kontekście nasze słowa mają znaczenie duchowe. Sposób, w jaki odnosimy się do zmarłej duszy, to co mówimy i jak to mówimy, może bezpośrednio wpływać na jej wieczną podróż. Kościół zawsze zalecał, aby zwracać się do dusz z szacunkiem, miłością i intencją pomocy, nigdy z gniewem, buntem lub przekleństwem. Ojciec Pio, głęboko świadomy tej duchowej rzeczywistości, nalegał, aby wierni zachowali szczególną ostrożność, mówiąc o kimś, kto odszedł. Wiedział, że nawet po śmierci dusza pozostaje wrażliwa na miłość i modlitwy, ale może również zostać zraniona negatywnymi słowami lub obojętnością. Śmierć nie zrywa więc więzi duchowych, wręcz przeciwnie, przemienia je. I właśnie w tym momencie ostrzeżenie Ojciec Pio staje się tak ważne. Ojciec Pio był nie tylko człowiekiem modlitwy, ale prawdziwym duchowym wojownikiem. I to właśnie w tej roli pozostawił ostrzeżenie, które do dziś zaskakuje wielu wiernych. Nie wypowiadajcie negatywnych lub potępiających słów na temat zmarłych, zamiast tego módlcie się za nich. Ta rada wynikała z jego własnych doświadczeń z duszami w czyśćcu. Opowiadał, że często odwiedzały go dusze błagające o pomoc. Niektóre z nich cierpiały głęboko nie z powodu okrutnych kar, ale z powodu oddalenia od obecności Boga. Według Ojciec Pio, wiele z tych dusz cierpiało jeszcze bardziej z powodu niesprawiedliwych lub bezlitosnych słów wypowiedzianych przez członków rodziny lub przyjaciół po ich śmierci. Ojciec Pio wyjaśniał, że nawet po śmierci dusza zachowuje pełną świadomość duchową. Być może nie słyszy tak jak my tutaj, ale głęboko odczuwa intencje i uczucia, które są do niej kierowane. Dlatego słowa takie jak on już jest w piekle lub nie zasługuje na spokój są duchowo niebezpieczne. Raną pamięć tej osoby i mogą zakłócić proces oczyszczenia duszy. Święty Kapucyn mawiał, że należy traktować duszę z taką samą miłością, jaką chcielibyśmy otrzymać, gdybyśmy byli po drugiej stronie. Nawet jeśli ktoś popełnił poważne błędy w życiu, ostateczna sprawiedliwość należy do Boga. Naszym zadaniem jest modlić się, a nie osądzać. Ojciec Pio zawsze powtarzał: Módlcie się za duszę. Bardzo tego potrzebują. To ostrzeżenie nie jest tylko teoretyczne. Dzielił się konkretnymi historiami dusz uwolnionych z czyśćca po prostych modlitwach, pokazując, że nawet mały gest miłości może mieć wieczny skutek. Dlatego zamiast przeklinać lub komentować z pogardą, wzywał nas do działania z współczuciem. Ojciec Pio był jasny i bezpośredni. Niektóre słowa, nawet wypowiedziane pod wpływem impulsu lub bólu, nigdy nie powinny być kierowane do zmarłej duszy. Dla niego takie wyrażenia niosą ze sobą nie tylko emocjonalną negatywność, ale także realne konsekwencje duchowe. Wśród najbardziej niebezpiecznych zwrotów znajdują się: na pewno jest już w piekle. To stwierdzenie jest poważnym osądem, całkowicie poza zasięgiem człowieka. Tylko Bóg zna ostateczny stan duszy. Powiedzenie tego jest jak zamknięcie drzwi miłosierdzia, co jest sprzeczne z nauką chrześcijańską. Teraz płacisz za to, co zrobiłeś. Chociaż wydaje się to tylko komentarzem wyrażającym ulgę, zdanie to sugeruje pragnienie kary. Ojciec Pio mawiał, że chrześcijanin powinien zawsze pragnąć miłosierdzia, a nie zemsty, zwłaszcza gdy chodzi o cierpiącą duszę. Mam nadzieję, że cierpisz tak, jak na to zasługujesz. To jedno z najcięższych stwierdzeń. Oprócz tego, że jest osądem, wyraża głęboką niechęć. Według ojciec Pio takie słowa mogą zakłócić spokój duszy, a nawet utrudnić jej oczyszczenie. Nie ma sensu modlić się za niego nią. To zdanie wyraża beznadziejność i lekceważy jeden z filarów wiary katolickiej, modlitwę za zmarłych. Ojciec Pio nauczał, że nawet w najtrudniejszych przypadkach modlitwa nigdy nie jest daremna. Było za późno lub już jest z Bogiem, albo z kimś innym. Ironiczne, pogardliwe lub szydercze wyrażenia dotyczące śmierci są niezwykle obraźliwe duchowo. Nawet gdy są zamaskowane humorem, słowa te mają znaczenie, którego wielu nie dostrzega. Ojciec Pio nalegał, że jeśli nie mamy nic dobrego do powiedzenia, najlepiej jest zachować pełen szacunku milczenie, a następnie modlić się. Twierdził, dusza cierpiąca w czyśćcu czuje, kiedy jest zapomniana lub pogardzana. Ta ostrożność w wypowiadaniu się nie jest tylko kwestią religijnej etykiety, ale prawdziwej miłości bliźniego. Słowa, które wychodzą z naszych ust, mają moc, moc ranienia lub moc uzdrawiania. Ojciec Pio ostrzegł nas przed tym, czego nigdy nie należy mówić zmarłej duszy, ale nauczył nas również właściwej drogi, duchowej miłości bliźniego. Dla niego nasze słowa, modlitwy i postawy mogą być potężnymi narzędziami wyzwolenia dla dusz oczekujących w czyśćcu. Co więc powinniśmy mówić i robić? 1. Modlić się szczerze.
Ojciec Pio zawsze zalecał, aby po otrzymaniu wiadomości o śmierci kogoś, pierwszą rzeczą było modlitwa. Proste, ale pełne wiary modlitwy, takie jak: Panie, przyjmij tę duszę w swoim miłosierdziu. Daj jej wieczny odpoczynek, Panie. Jezu, zmiłuj się nad tą duszą i otwórz jej bramy nieba. Te słowa wypowiedziane z serca mają większą wartość niż jakikolwiek osąd. Poruszają one serce Boga i łagodzą duchowe cierpienia duszy. Druga. Zamówienie mszy świętej. Jednym z najpotężniejszych działań zalecanych przez Ojciec Pio jest odprawienie mszy świętej w intencji zmarłej duszy. Mówił: więcej dusz z czyśćca wstępuje do nieba dzięki dobrze odprawionej mszy, niż dzięki jakiemukolwiek innemu aktowi. Jeśli to możliwe, poproś o odprawienie mszy w lokalnej parafii lub weź w niej udział, ofiarowując te intencje. Trzeci. Ofiarowanie poświęceń. Ojciec Pio nieustannie ofiarowywał swoje cierpienia za duszę. Mówił, że każdy ból, fizyczny, emocjonalny lub duchowy, można przekształcić w ofiarę. Post, pogodzenie się z przeciwnością losu, a nawet milczenie w obliczu zniewagi mogą być ofiarowane Bogu w intencji duszy. 4. Unikanie osądów i plotek. Nawet po śmierci szacunek dla pamięci o osobie jest oznaką chrześcijańskiej dojrzałości. Ojciec Pio mawiał, że nawet nasze myśli powinny być oczyszczone. Unikajcie mówienia źle o zmarłym, nawet jeśli popełnił błąd. Bóg widzi skruchę, a nie tylko czyny. Żyjemy w czasach, w których śmierć jest często traktowana z chłodem, sarkazmem lub obojętnością. Ale dla wierzących jest ona świętym przejściem. A to, co mówimy i robimy w obliczu śmierci, ma wartość wieczną. W tym filmie widzieliśmy, że tradycja Kościoła, wzmocniona przez świętych takich jak Ojciec Pio, zachęca nas do okazywania szacunku, współczucia i wstawiennictwa za duszę. Żadnych pochopnych osądów, pogardliwych słów, ani potępienia. Naszym zadaniem nie jest wyznaczanie nikomu przeznaczenia, ale powierzenie się Bożemu miłosierdziu i współpraca poprzez modlitwy i szczere działania. Jeśli odszedł ktoś, kogo kochałeś, lub nawet ktoś, z kim miałeś trudności, pamiętaj, nigdy nie jest za późno, aby modlić się za tę duszę. A jeśli w przeszłości wypowiedziałeś ostre słowa, możesz to naprawić modlitwą i skruchą. Bóg słucha, dusze czują, a miłość duchowa nigdy nie jest daremna. Ojciec Pio dał nam przykład. Modlić się, kochać, ofiarować i ufać. Podążajmy jego śladami. Niech nasze słowa skierowane do tych, którzy odeszli, będą zawsze ziarnami światła, a nie ciemności.